Cześć, z tej strony Bartek gr8 i dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Jest ze mną Krzycho GR i dzisiaj nagramy sobie recenzję zestawu Lego City Remiza Strażacka.
Siema.
Kosztuje ona 250 zł. No i jak widzicie tutaj możemy, no i tutaj jak widzicie już możemy zaczynać, także okej.
Może zacznijmy od figurek.
Dobra. Pierwsza figurka to niech będzie może piesek. To jest taka jakby dodatkowa figurka. Jest, z tego co wiem, jest to dalmatyńczyk. Jak widzicie, czarne łatki i tak to jest biały, więc figurka jest naprawdę fajnie zrobiona.
Całkiem fajna. Mhm.
Także lecimy z kolejną figurką, a będzie to pan komendant straży. Ma on, jak widzicie, tutaj złoty kask, również białą bluzeczkę z różnymi fajnymi nadrukami, pasek, odznaka, również czarne spodenki. O, a tak wygląda z tyłu.
Całkiem spoczko moim zdaniem figurka, bo fajny złoty hełm, unikatowy dosyć.
Tak, tak, krótkofalówka również z tyłu.
Dobra.
Naprawdę fajna ta figurka, mi się ona bardzo podoba. Następny to jest taki zwykły strażak, jak widzicie, czerwony kask,
Mhm.
czarna bluzeczka z różnymi też fajnymi nadrukami, pasek, krótkofalówka. Tak wygląda on z tyłu.
No taki zwykły strażak, więc całkiem spoko.
Tak, i czarne spodenki z takimi kieszonkami i szaro-zielonymi paskami, więc to jest tak, to jest taki jakby strażak.
Mhm. Dobra, do następnej figurki przejdźmy. Strażak wodny, taki, który na wodzie pracuje.
Tak, tak. Ma on pomarańczową kamizelkę, czerwony hełm jak u każdego strażaka, oprócz oczywiście komendanta. Sam ma żółte spodenki, są one identyczne jak w przypadku właśnie tego strażaka, tylko że są one żółte.
Mhm. Dobra.
Teraz możemy zdjąć kamizelkę
Właśnie chciałem to zrobić, ale Bartek widzę, że już pomyślał.
i pokazać Wam, jak wygląda tutaj bluzeczka.
Też bardzo fajny nadruk, bo moim...
Tak. Tutaj kieszonki, granatowy pasek z tyłu, logo strażaka, więc naprawdę fajna.
Bardzo fajna figurka. Mhm.
Teraz ja ją tutaj złożę.
Na szybko.
Ok.
I lecimy już do następnej figurki, którą jest pani, nie wiem czy strażak, jakaś techniczka, która steruje dronem.
Strażak. Tak, później Wam pokażemy drona. Ma ona czerwoną czapkę z włosami, więc naprawdę fajnie.
Mhm.
To jest jeden klocek, jak widzicie, to jest jeden klocek nałożony, więc naprawdę fajne.
Moim zdaniem w tej figurce, zaraz Bartek pokaże, troszeczkę nie pasują spodnie.
Tak, bo są one czarne, a sama bluzeczka jest biała, więc tak, tak jak u komendanta.
Jak zwykły strażak. Tak jak zwykły strażak. Właśnie.
Nie, nie.
Ale u komendanta jest lepiej, bo mamy takie bez nadruków.
Tak, a ona ma...
Eleganckie. Ona ma takie moim zdaniem niepasujące trochę spodenki.
Tak.
Ale mniejsza z tym. I tak fajna figureczka za tą czapkę z włosami.
Tak, również identyczne spodenki jak w przypadku strażaka, bluzeczka taka sama również jak...
No. Fajnie, bo można też do mężczyzny z krawatem.
Tak, również taka sama bluzeczka jak u komendanta, tylko że z krawatem, tak z tyłu.
Dobra. To lecimy teraz już do omówienia zestawu.
A, jeszcze jedno.
Krótkofalówka.
Tak, ona jeszcze będzie sterować dronem, taki pilot.
Ej, no właśnie. A dron.
Więc teraz może przejdźmy do pojazdów.
Zacznijmy może od motorówki.
Tak, motorówka, ją kieruje właśnie ten strażak wodny.
Strażak wodny.
Ma ona pistolet z takim, tak, z takim jakby niebieskim groszkiem.
Na wodę. Może ja pokażę, jak ten niebieski groszek strzela teraz. Strzela w kamerę. Uwaga.
O, strzelił.
Strzelił.
Tutaj tak on się prezentuje, jest on bardzo malutki. Teraz krzycho go...
Chyba dostajemy zapasówki jakieś, do tego, żeby nam się nie zgubiły.
Tak. Tak. Również mamy kierownicę, żeby nasz strażak mógł trzymać.
Kierować.
Tak wygląda od dołu również.
Słabo trochę, ale no co mamy wymagać od dołu.
Tak. No ale wiecie, zawsze klocki muszą mieć takie.
Dobra. Dobra.
Dobra, może drugi będzie dron. Właśnie jak już wcześniej mówiliśmy, dronem steruje ta pani strażak z tym pilotem. Ma on tutaj takie cztery małe śmigła. Na dole jest taka jakby kamera.
Kamera.
Na górze jest antena. Również tutaj, jak widzicie, to się rusza. O tak, na każdym śmigle tak się rusza. Na pozostałych dwóch również właśnie. No więc dobra, przejdźmy do ostatniego pojazdu, czyli terenówki.
Terenówka strażacka, bardzo fajna.
I to, co w niej fajne, to syrena.
Syrena. Cicho może teraz będziemy.
Nie wiem, czy ją będziecie słyszeć, więc my się nie będziemy odzywać.
No dobra.
Nie wiem, czy ją słyszeliście, no ale mam nadzieję, że tak.
Ale też świeci.
Tak, z przodu tak wygląda, tak właśnie ta syrenka.
Ma...
Również mamy...
Może trzymaj, Bartek, a ja chciałem pokazać wam również węża. Taki sam system jak w motorówce. I on jest rozwijany.
Tak.
Bartek, do tyłu ciągnij. A ja tu będę pokazywał, jak już naprawdę długo jest rozwinięty.
No jest on naprawdę, może nawet i ma metr,
Nie no, metru nie ma, ale naprawdę duży.
ale naprawdę dużo centymetrów. Także również możemy go zwinąć.
Teraz go tutaj podwijamy. Dobra.
I ma on taki sam groszek jak ta motorówka. Mamy również tutaj siekierę.
Strażacką.
Dwa takie schowki, w jednych są pachołki, dwa, a w drugim są zapasowe naboje, czyli te takie groszki do pistoletu.
Tutaj są pachołki takie strażackie.
Także ja już tutaj odkładam i przejdźmy już do samej remizy.
Czyli do węża. Da, ja
Jeszcze możemy Wam pokazać tutaj, oj, ten taki, ojej, kurczę.
tu wezmę wąż, znaczy
Tutaj możemy Wam pokazać ten taki płotek. Ma on tutaj gazety, takie jak widzicie, i kosz.
i to jest jakby nasza...
To jest, i tutaj pali nam się pożar, czyli tutaj, czekajcie, trzeba by to jakoś, Krzychu, tutaj możesz jakoś to przestawić.
Dobra, ja już pomagam. To przestawię.
Tutaj jakoś tą kamerę.
Tak, robimy.
Okej. O.
Będę wam tu pokazywał.
I teraz zobaczcie, mamy tutaj ognie. Oj, tutaj, o kurczę.
Dostajemy je w zestawie.
Tak. Tak. I możemy zestrzelić tymi groszkami te ognie. Jak widzicie tutaj jeden zgaszony. Oj, tutaj się nie udało.
Dobra, ja już wracam z kamerą.
Czasami może się, o właśnie. I jak widzicie nam się udało, więc to jest naprawdę fajna funkcja. Naprawdę fajnie można się tym pobawić, więc naprawdę spoko. Teraz przejdźmy do samej remizy. Ja tutaj odłożę te takie elementy i pokażę Wam remizę. Jak widzicie, ona nam się aż nie mieści w kadrze. Tak ona się prezentuje cała. Czekajcie. O tak. Tak ona się prezentuje. Mamy tutaj w środku, mamy takie siedzenia. Jest taki ładny tak, jest taki telewizorek.
Fajne wykończenie środka, moim zdaniem. Dbało się o szczegóły.
Również taki kręci się tutaj fotel na górze, więc też fajnie. Mamy również tutaj antenę.
Antenę, logo strażaków i lądowisko dla drona mamy tu.
Tak, tutaj jak... Tak, tutaj jest lądowisko dla drona. Teraz mogę Wam pokazać drona, że on tutaj może sobie wylądować.
Wylądować. Dobra.
Teraz mogę Wam pokazać ten, naprawdę bardzo podoba mi się garaż, ponieważ można go tak otworzyć i wjeżdża tutaj motorówka, znaczy, przepraszam, terenówka, czyli to auto i możemy potem zamknąć.
Fajny. Zobaczcie, jak fajnie się otwiera. Bartek otworzy. I wjeżdża autko. Autko. Bardzo fajnie to chodzi.
Tak, naprawdę mi się to bardzo podoba,
Mamy tutaj również, ja wam to pokażę tak. Tutaj, gdzie pokazuję, takie miejsce na motorówkę.
bo tutaj tak jakby jest woda i mi podobałoby się to, tak, i mi podobałoby się to, gdyby tutaj jeszcze była niebieska płytka i to by, tak.
Mamy tutaj też właśnie koło. Byłoby fajnie całkiem, lepiej by to wyglądało moim zdaniem.
Również mamy tutaj taki jakby alarm, że jak coś się dzieje, to ich informuje.
I takie głośniki.
Również otwierane drzwi, tak.
Tutaj jeszcze z boku mamy tutaj, nie wiem czy to widzicie, może jakoś to bym pokazał bliżej.
Dobra.
Mamy tu siekierę i piłę.
Tarczową taką.
Tak, więc naprawdę fajnie. Również dużo reflektorów.
Dużo części ruchomych, więc bardzo fajnie do zabawy.
Tak, naprawdę dla mnie
Koszt takiej remizy to jest, jak myślisz, Bartek? Bartek kupował ile?
250 zł, może nawet za dwie stówki można kupić.
Można. Można, nie, z 250 myślę, że
No już na początku mówiliśmy też o cenie, ale tak, dobra, już.
przypomnijmy, że za taką cenę, może i dużo, ale moim zdaniem bardzo się opłaca, dużo figurek, aż 3 pojazdy, dużo ruchomych części, więc jak najbardziej opłacalna cena moim zdaniem.
Ale naprawdę, tak. Jeszcze mi się niezbyt podoba wkładanie tych szybek. To jest dla mnie takie niezbyt super.
Ale ładnie to wygląda.
Tak, tutaj szczególnie te na górze. No ale napiszcie w komentarzu, jak podoba Wam się ten zestaw.
Ten zestawik.
Mi się podoba ten garaż oraz te światła. Również ten wąż również jest fajny. Naprawdę dużo fajnych szczegółów ma ten zestaw. Lądowisko dla drona też fajna rzecz. Dużo pojazdów, jak już Krzysiek mówił, różne pojazdy.
Moim zdaniem zamiast jakiejś rzeczy, może trochę zmniejszenie remizy czy coś, powinno dać tutaj więcej pożaru. No bo niestety otrzymujemy tutaj tylko taki kosz, tu i odpadło, taki kosz.
Tak. Tutaj odpadł Krzyśkowi i tu taki kosz jest. Więc tak również.
Dostajemy i tylko dwa takie ognie, co nawet na tyle pojazdów nie pobawimy się. My dokupiliśmy do tego zestaw burgerownia z takim wozem strażackim. Tam mamy już fajniejszy ogień. No ale jeśli ktoś na początek...
Tak właśnie, możemy tutaj również właśnie dokupić więcej, dużo więcej nawet zestawów i można się fajnie tym bawić, więc naprawdę polecam ten zestaw. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się on właśnie podoba. Również możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Również wpadajcie na kanał Krzycho GR. No i dobra, już się będziemy żegnać.
Cześć.
Cześć!